Witam, tym razem z warsztatu. O czym dzisiaj? Czytam na forach, na grupach, co to może być. Nie ma iskry. Zgasiłem, nie chcę zapalić, albo jechałem i zgasł. Co chciałem powiedzieć? Jeżeli ktoś się na tym nie zna, pisze na forum. Nie mówię, że tam padają złe odpowiedzi. Większość odpowiedzi jest trafionych, dobrych. 3/4, czy nawet 80% odpowiedzi jest trafionych, dobrych. Tylko że jak nie ma iskry, to mogą być różne tego przyczyny. Od instalacji po stator, magneto, wszelkiego rodzaju wyłączniki i zabezpieczenia. Jak takie czytam, co to może być, to nawet mi się tego już czytać nie chce. Ja to widzę tak, że po prostu gość się nie zna, chce to sobie jakoś tam sam naprawić, to nie wie jak. Klepie to na forum, na Facebooku albo gdzieś tam. No, padają różne odpowiedzi, a najlepsze to są te, że też tak miałem i u mnie i zrobiłem to i to. Następny pisze, że też tak miałem i zrobiłem tamto i tamto. Najważniejsze w takich sprawach jest trafna diagnoza. Wyeliminowanie różnych innych czynników, dojście do sedna sprawy. Bo takie niektóre jeszcze, że tak powiem, jeszcze lepsze takie momenty to jak znikła iskra, wymieniałem cewkę, moduł, stator, coś tam, coś tam i iskry nie ma dalej. Wtedy ja już tak dla żartów piszę, może wymień koło i się zaczyna dopiero wtedy młyn, co ma koło do iskry. Wtedy już się nic nie odzywam, ale burza jest nieziemska. Taka rada. Dawajcie do mechaników. Mechanik nawet jak nie zrobi, to powinien coś zdiagnozować. Dobry mechanik powinien takie rzeczy ogarnąć, powiedzmy w pół godziny do godziny. Zapłacicie tą stówkę czy tam ileś i macie powiedzmy, wiecie, co jest do wymiany na pewno, bo mechanik pójdzie do pierwszego błędu. Jak się okaże, że na przykład stator nie daje prądu, czy impuls nie daje impulsu, dlatego nie ma iskry, No to znaczy, że to. Może być też tak, że dwie rzeczy się zepsuły. Na przykład stator miał przepięcie i spalił moduł, czyli spalił się, jest uszkodzony stator i moduł. Stator się wymienia, sprawdza się, nie pali dalej, idzie się przewodami do modułu, sprawdza przejścia, sprawdza impulsy i tak dalej. Wszystko wychodzi. A takie pisanie, co to może być, raczej według mnie nic dobrego nie wniesie, bo ciężko zdiagnozować tak przez internet, że tak powiem, bez skutera przed sobą, czy bez motoru przed sobą, co go boli. Subki, lajki, komentujcie, jak wy sobie radzicie z takimi uszkodzeniami, czy też szukacie pomocy na forum, czy nie i czy wam się coś kiedyś, że tak powiem, udało naprawić. Tyle od Adasia. Pozdrawiam. Trzymajcie się.